Tak, piąta część naszej małej serii Let's Play Neuro Hunter, Pojedynek Hakerów. Zobaczmy, co tu jest. Zielone. Czy ja śruba? Czy to było zielone jeszcze? Pojemnik pusty? Hmm. Tak, miałem sprawdzić tamtą odnogę. Zobaczmy się jeszcze, rozejrzymy to na chwilkę. Dobra. O. Ha, wiedziałem, że coś zapomnę. Będę musiał sobie później te bełty dorobić. No, do czego do tego jest dużo potrzebnych prętów. Ale to się zaraz znajdzie. No, otwieraj te wrota. Tu nic nie ma. Tutaj też wyzbierane. Ups. O. Pff, zobaczmy, co jest w lewo. Czekaj, czy to nie była ta kamera? Nie, chyba nie. Mam wrażenie, że tutaj gdzieś była... LOL. Cztery mózgowców w jednym miejscu jeszcze nigdy nie spotkałem w tej grze. Eh. Lepiej dla mnie. Chyba nie, to było gdzieś kawałek dalej. Tu były larwy. Nie. Ciekawe, co im się stało, że są takie zielone. Krew. Okay. Wow. Zlękłeś mnie, mały. Dziękuję. Rura. Jak to ustrojstwo się zmieściło? Co ja wyrabiam? Ile ja mam w ogóle hapeków? Lol, zaraz będę martwy. E! Wpiszemy grę. E. Jak będę prawie martwy, to sobie pójdziemy gdzieś się zregenerować. Tutaj łeb urwany. Tutaj też jest pip. Ile tego zamku w ogóle? O, a to później.
Tu jest ten. Prawda? Nie. Tak, to jest to. Wow, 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 wow. Fiu. Żem się zlękł troszkę. Ale dobra. E, e. I co najgorsze, tej wieżyczki nie da się chyba wyłączyć nijak. Uuu, zestaw chemiczny. To chyba był bełty chyba już. Chyba, chyba. Jeszcze pięć razy chyba powiem. Okej. Kolejna rura. To jest coś ciekawego do wzięcia? Nie, chyba całą jaskinię już... Aha, to jest ta duża. To jest kolejne wejście, do którego nie weszłem, bo jest tam ten cholerny laser. Tutaj jeszcze nie byłem. Wow! Tego się nie spodziewałem. One tutaj już są? Holy. Wow, nie laguj mi. Uch. No to mnie zaskoczyli. Jeden z najciekawszych mobów. Znaczy potworów. Co najlepsze, nie jest w ogóle, nie spotkałem się z opisem w żadnych informacjach, dyskami z informacjami, gdzieś czymś innym. Dobra, skąd ja przyszedłem? Przyszedłem stąd. Ale tutaj będzie ciekawie. Trzeba się przespać. Finally. A teraz dla odmiany czas leci wolno, bo pięć minut minęło dopiero w lewo. Spadaj, bocie.
Niech będzie włamywanie, bo tego będę się często włamywał. A, to trzeba mieć klucz. Czekaj, to się... Musiałem do górników podejść i wtedy spróbować wyciągnąć z nich informacje. Ty co masz? A, i na dole jest pokazane procent szansy. Ja... W tym wypadku mam pięćdziesiąt jeden procent na to, że uda mi się ukraść od niej ten dysk. O! Nie umiem nadal mówić. Im wyższy mam poziom... Hmm, Kajder. Dobra, nieważne. Im wyższy mam poziom, tym więcej procent będę miał na tym pasku. To znaczy, że będzie mi łatwiej ukraść to. Oczywiście nie ukradnę od niej, od niej przedmiotu, jeżeli będę stał, wiesz, wprost na je, do, do ten... Polska trudna języka. Tuż przed jej twarzą i haj, teraz ci coś ukradnę. Oczywiście, że nie. Dobra, anyway. Wiecie co? Pójdę dalej do tamtej jaskini, bo ciekawe są tam te potwory. Zawsze miałem ubaw z nich. Taki gruby facet z oczami na całym ciele. Później pójdziemy w drugą stronę. Tam jest... A, tam jest kopalnia górników, więc... Lajcik. Tu nic nie ma. A, i będę mógł się włamać do tamtego tego. O, właśnie do tej skrzynki. Ha! A i tak tu będą jakieś śmieci. Hmm. Tak jak zwykle. Tu byłem. Czekaj, gdzie te potwory tu były? Tam. Tego było dosyć sporo. Jakby nie patrzeć. Nie, tylko jeden. Był jeszcze, gdzieś jeszcze był Cancerus. Może on będzie miał tą sondę. Jak to śmiesznie biegnie. A to już bije? Dziewięć. Wow. Stąd kolejny poziom. Na co ja pójdę teraz? A, programowanie było, żeby jak... Z jaką łatwością mogę ukraść od kogoś dane. Dobra, zobaczmy tą skrzynię. I... Pokaż mi, pokaż mi, kotku. Ło, tutaj już jest piła mechaniczna? Ale bardzo wysoki poziom potrzebuję. Czwarty, żeby jej korzystać. Jest taka średnia w sumie. Ale fajna zabawka. Ciekawe, ile ona zadawała, bo już nie pamiętam.
Będę musiał zrobić porządek, bo mi się syf zrobił. Od osiemnaście na dwadzieścia siedem, więc całkiem ładnie. Trochę mocniej niż ta pałka na alternatywnym strzale. Nie poszedłem jeszcze w drugą odnogę tutaj. Bez wieżyczka, ale pójdę najpierw tam. Może wyciągnę klucz. Chociaż tam za bardzo nie było. Wiem, że jeden górnik miał w swojej skrzynce galaretkę jakąś tam. Tu był jeszcze, pamiętam, mały bug z wyciąganiem broni. Że mogłeś jakoś tak szybko prze, prze, przewijałeś się pomiędzy broniami i jak go schowałeś, to nie miałeś broni wyciągniętej, ale miałeś animację wyciągniętej broni. Jak to było? Zrobimy to. O! Klikam teraz myszką, oba klawisze i nic się nie dzieje. Nie mam, nie mam tej. Jak to się nazywa? G U I. Interfejsu tej broni. O, teraz mam. I sobie jak to robiłem. O! Ha! Teraz już wiem. Frank. O, teraz już mi się broń włączyła. No chodź tu. Pane! Chcę pogadać z tobą. No.
Jak praca?
Jak zwykle. Dobrze, że przyszedłeś. Chciałbym cię poprosić o przysługę.
Słucham.
Chciałbym, abyś oddał tę notatkę inżynierowi Barstow. Oczywiście, że mógłbym to zrobić sam, ale nie chcę, żeby ktoś wiedział, że ja to napisałem. Pomożesz mi?
Daj mi notatkę.
Powiadom mnie, kiedy dostarczysz to inżynierowi. Poczuję się bezpieczniejszy.
Dobrze.
Okej. Ben. Come on, Big Ben.
Czy wiesz, jak się dostać do kolonii więźniów?
Nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że do zewnętrznych korytarzy można się dostać windą.
Ale winda jest zamknięta.
Nie musisz na niego krzyczeć.
Nie wiem. Porozmawiaj z Barstow. On może ją otworzyć.
Czy wiesz, jak się dostać do...
Nigdy tam nie byłem, ale do zewnętrznych korytarzy można się dostać windą.
Ale winda jest zamknięta.
Tylko inżynier może ją otworzyć, posługując się swoim komputerem. Porozmawiaj z nim. Ja nie mogę ci pomóc.
Pokaż mi, co masz.
Jestem za cienki. Ups. Nie rób tego więcej.
Nie rób tego więcej.
No dobra, dobra, przepraszam. Spadaj, kolo. Okej, jestem za cienki na to. I, i. Dobra, pokręćmy się tutaj. Tutaj było coś ciekawego. Rura, kabel, pręt stalowy. Tam na końcu... O, tak, jeszcze... Fa... Yeah. Yeah. Mam wreszcie pancerz. Ha, jestem bezbronny już całkiem. Obraca się. Fajnie to wygląda nawet. To się trzęsie. Jejku, jak ten czas leci, no. Znowu czternaście minut minęło. A ja ledwo co zdążyłem zrobić. Ech. Ale wszystko chyba uzbierałem. Dobra.
Jeden z górników prosił mnie o przekazanie tej notatki.
Hmm. W takim razie daj mi to. Przeczytam, kiedy skończę pracę.
Kurczę, nie zdążyłem jej przeczytać sam. Cholera. Czekaj, może on to ma. sto dwadzieścia osiem. Pozdro. O, a odnośnie tego terminal. Włamujesz się do terminali i wtedy przejmujesz kontrolę nad tam sektorem i możesz kontrolować wieżyczki. Okej, muszę kończyć, to było wszystko na tyle. Do zobaczenia, bye.